Piękny wschód słońca. 6 rano. Spacerek z psem. I jedziemy do pracy. Dzisiaj rowerem.
Piękny poranek na pierwszą przejażdżkę do pracy rowerem. Mimo że paliwo trochę spadło z ceny, to nadal uważam, że i tak jest za wysoko cenione. I dzisiaj ma być piękny dzień, więc postanowiłem dzisiaj wyruszyć do pracy na rowerze. No i dobra, jesteśmy po pracy. 8 godzin minęło. Trochę wieje. Jedziemy do domu. Coś zjeść, jakiś obiadek. Chwila odpoczynku. Spacerek z psem. I jedziemy szukać wiosny. Dzisiaj jest 21 marca. Tak jak to co roku. Wypada dzisiaj pierwszy dzień wiosny. I pojedziemy jej poszukać. Zobaczymy, czy ją znajdziemy.
Okej, już jesteśmy po obiadku, po popołudniowym spacerku z psem. Więc tak jak mówiłem, jedziemy właśnie poszukać pierwszego dnia wiosny i jego zwiastunów. A tu widzicie właśnie pierwsze miejsce, most na ulicy Tramwajowej. Na tym moście najczęściej za czasów jeszcze szkolnych przychodziliśmy z naszą wychowawczynią i na tym moście właśnie rzucaliśmy marzannę do rzeki, żegnając zimę.
A my dalej ruszamy teraz szlakiem Wagarowicza i pojedziemy odwiedzić kilka miejsc, w które najczęściej chodziło się na wagary. Kolejnym miejscem, które najczęściej na wagarach się odwiedzało już w klasach starszych, to był właśnie tutaj ten park, skwer przy Baszcie Czarownic. Tu się najczęściej właśnie przesiadywało na tym murku przy Baszcie Czarownic. Taka śmieszna sytuacja. Zawsze zastanawiałem się, co w tej Baszcie Czarownic jest na samej górze. Jak się okazało, po kilku latach później byłem pracownikiem Bałtyckiej Galerii Sztuki Współczesnej i miałem okazję właśnie zajrzeć na wieżę Baszty Czarownic. Akurat nie ma nic tam ciekawego, bo jest tam akurat archiwum i nic poza tym. No ale to takie coś. Dobrze, jedziemy dalej w kolejne miejsce. Park Kultury i Wypoczynku. To też jest bardzo fajne, ciekawe miejsce, w które można było przyjść na wagary. I tutaj faktycznie czuję, że znajdziemy pierwsze oznaki wiosny. No i tak jak myślałem, znaleźliśmy piękny dywan wiosennych kwiatów, które zwiastują nam wiosnę. Ruszamy w dalszą podróż. Jeszcze do jednego bardzo ciekawego miejsca. Przejeżdżając przez stalowy most czołgowy i kierujemy się w kierunku Trzech Stawków.
No i dotarliśmy do ostatniego punktu dzisiejszej naszej wyprawy. Tutaj zakończymy dzisiejszą naszą wyprawę. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!